Siemano, dziś.
Siemano kolano. Dzisiaj ja tu z moim anonimowym kolegą. Nie powiem, jak on się nazywa, ale dobra, przejdźmy do odcinka. Wybieramy tu picia, których nie wiemy, z czego są. Nie powiem, kto nam je przygotował. Dobrze, to ty zaczynasz.
Okej, ja wezmę sobie. A może być to.
A ja wezmę sobie. Ej, czy teraz ja? Czy teraz ja, kolego?
Tak. Trafiłem chyba na tą postępną.
Gdzie? Odkładam.
Dobra, czyli teraz ja. Ja wezmę sobie
On jest
tą. O, jaka dobra!
<laughs> A mi została ta. O nie!
Smakuje?
O nie, pachnie już obrzydliwie. Smaku nie ma. No, o fuj!
No to na teraz to już będzie koniec, bo tylko dzisiaj cztery przygotowaliśmy.
No tak.